Jedziemy do pana tutaj, który lubi chodzić w koszulkach syndykat i mieć takie czapeczki. Absolutnie on powiedział, że nie jest syndykatu, więc nie wiem, czy wyparł się go syndykat, czy on się wyparł syndykatu. Ale jedziemy odebrać jednego z dwóch Mercedesów, które były naprawiane. Jest to Mercedes dzisiaj czarny, czy jak śledziliście odcinek, to będziecie wiedzieli, który to jest model. Tymczasem powiem wam, że te auta zostały zakupione z myślą o tym, żeby któryś został u mnie w rodzinie. Ja wiem, że to śmiesznie brzmi, bo wszystkie auta w końcu i tak finalnie sprzedaję, ale to ma być samochód, który może zostanie na dłużej. Dłużej to mam na myśli rok, dwa może.
<laughs> To dobry żart.
Aczkolwiek, żeby nie było wyboru, to powiem tak. Zaczęła się historia miłości albo romansu, czy tam lubości przez moją żonę Mercedesów. Zaczęła się wtedy, kiedy miałem takiego białego E63 AMG i nie było po prostu, sprzedałem już wszystkie samochody, jakie mieliśmy, w sensie takie do użytku gdzieś tam w rodzinie. I mówię, żona, no kurczę, lato było, no to myślę sobie, dobra, no to trudno, tył napęd, 500 koni, da radę, nie? I patrzy na to auto, mówi, nie, no to przecież jakiś stary Mercedes. Po tygodniu jazdy tym autem na Airmatiku powiedziała, że to auto jest super. I to z takim przekonaniem, że ona po prostu się przekonała do tego samochodu. To nie tylko chodzi o jej przekonanie, ale o to, że zawoziła dzieci pod szkołę i reakcja na przykład już dzieci nastoletnich była taka, że przechodzili wokół tego samochodu, robili wychodząc z szkoły wokół niego kółko, po czym pytali, proszę pani, to prawdziwe AMG? Tak, to było prawdziwe AMG. I dzisiaj jedziemy po kolejne prawdziwe AMG i będzie do wyboru miała dwa samochody, jak nimi pojeździ GLE 43 AMG albo GLC 63 AMG. Dwa podobne, ale różne samochody. Chodzi o wielkość, o prowadzenie, o silnik. A wy piszcie w komentarzach, które wy byście wybrali i dlaczego. Jesteśmy już u Karola w Jędrzejowie.
Cześć. Tak jest, ulica Partyzantów.
Partyzantów.
Zapraszamy, zapraszamy.
To tak bardzo listopadowo zabrzmiało.
<laughs> A listopadowo to u mnie wąs, a gdzie u ciebie?
Wąs, ja nie mam wąsa.
Jest akcja mustasz, pamiętajcie, badajcie się panowie, bo to taka zdrowa akcja dla nas mężczyzn.
Także co, Mercedes już do odbioru.
Mercedes do odbioru, skończyło się, udało się skompletować tam części, których nam brakowało. Zostały jakieś szczegóły, które już tam sobie uzupełnicie, ale to są już drobiazgki. Auto wylakierowane, tak jak mówiliśmy, mieliśmy tu uszkodzenie fartucha, to wspominaliśmy na ostatnim materiale, jak ono było wstawione. Natomiast finalnie lakierowaliśmy, cieniowaliśmy drzwi tutaj przednie prawe, błotnik w całości, zderzak, maska i cień w ten błotniczek lewy. Myślę, że wyszło fajnie, struktura taka mocno rozlana. Fajnie się prezentuje do tego czysto czarnego koloru, myślę, że jest ok.
Wyszedł czarny, więc jest okej. Wyszedł czarny. No to co, pokaż jeszcze pod maską, jak to wygląda.
Jak to w Mercedesie dużo plastików?
Tak. Panie, silnik niemyty, to dobrze.
To dobrze, akurat chyba to dobrze.
No ładnie chodzi.
Detailer musi się wydać. No słuchaj, tu było trochę pracy z tym silnikiem, trzeba było parę rzeczy osprzętowych zmienić, jak rolki, nie rolki. Chodzi, znaczy, że się udało. To nas niezmiernie cieszy. Jeśli chodzi o pneumatykę zawieszenia, kompresor, wszystko wymienione, działa, podnosi się, więc myślę, że
A opuszcza się też?
opuszcza się. Jak go się poprosi, to się opuści.
No, bardzo fajna jednostka sześciocylindrowa, jest jeszcze taki mocny akcencik czerwony tutaj AMG.
Detali, czyszczenia, pucowania i naprawdę nie będzie śladu po naprawie.
No, ale tutaj nam zeszło chwilę, no ponieważ zeszło nam najwięcej na kompletowaniu części, bo się okazuje, no dużo jest wiadomo.
Dużo. Akurat Mercedes ma bardzo dużo jakichś rureczek, zapowietrzeń, różnego rodzaju takich rzeczy niestandardowych, można powiedzieć. Ani BMK, ani inne auta tego nie mają. Tutaj się to znajduje, szczególnie pod tutaj zderzakiem, tych atrap, innych takich rzeczy, którego nie widać. No, nie widać tego, jak auto jest rozbite, a potem się okazuje, że a tego, a tego brakuje. No i dlatego finalnie mieliśmy troszeczkę wydłużoną sprawę. Jak ostatni raz byliście, auto było, że tak powiem, niezłożone, a wszystkie elementy wylakierowane, tak? Więc tutaj w zasadzie jak pokompletowaliśmy.
No ale jak się zacznie składać, coś zaczyna brakować, trzeba czegoś domówić, no bo nie pominiesz nagle.
No nie pominiesz, nie pominiesz. Mówiliśmy o tym zresztą to w ostatnim materiale. Maskę zderzak możemy przyłożyć, ale co z tego, jak teraz trzeba będzie ściągać, bo nie ma jakiegoś tam wężyka czy innej rolki. A tak to mamy finalnie już poskładane. To, co miało być, jest zrobione.
Dobra, i od razu powiem, drodzy widzowie, pamiętajcie, że przód jest zawsze najdroższy w naprawie. Jak szukacie szybkich i dość tanich napraw, to trzeba szukać co? Bok?
Bok, tył, ewentualnie, tylko to też nie może być takie uderzenie, które wymaga wycięcia pół samochodu, tak?
Bok, tył. Stawienia połowy auta, no.
Wiadomo. Ale jeżeli jest przerysowane poszycie tylnego błotnika, wstawienie, zgrzewanie, tak jak w SQ5, które widzieliście na kanale, a może zobaczycie tutaj fragmenty z naprawy blacharskiej, no to sytuacja jest o tyle prosta, że wycinamy, robimy to tak jak producent, jest to dużo, dużo szybciej. Mamy też BMeczkę za tym Mercedesem, taki mój konik, nie?
No, musi być syndykata.
Auto, tak, syndykatowy akcent, które bardzo niedawno widzieliście u nich na materiale, jak było rozładowane z rolery, a już jest polakierowany, już się składa, także momentalnie, chodźcie.
No to chodź pokaż.
Auto do nas trafiło z...
Na laserach, nie?
No niestety, akurat wersja jak na Amerykę to biedna z tymi lampami, ale
No, to jest akurat przypadłość tego, że często te reflektory takie laserowe H7 często jest w Stanach po prostu zamawiany do aut, mimo że to auto, nie wiem, ma skórę, nawigację, kamerę cofania w środku, co w Polsce, nie wiem, byłby fotel regulowany manualnie, ale z przodu byłby LED, nie?
tutaj klient się zastanawia nad zmianą, natomiast no to już nie u nas, my się tym nie zajmujemy, mamy zrobić swoją robotę. Tutaj mieliśmy przerysowanie całego boku, wymiana jednych, drugich drzwi na drzwi w kolor. Oczywiście mieliśmy to lakierowane zwierzchnie, wymiana błotnika, zderzak do naprawy. Mieliśmy też wstawianie fragmentu poszycia progu, oczywiście było to zgrzewane, mastyka odwzorowana, cieniowaliśmy tylny błotnik.
Tak naprawdę po temacie, temat 2 tygodni i auto jest naprawione, bo nie mamy tu części, bo klient nam dostarczył auto już z częściami blacharskimi, a żadnych innych pod spodem rzeczy nie mamy, które wychodzą, tak?
Częściami.
Czyli jakiś rureczek i tak dalej rzeczy. To, o czym mówiliśmy przy Mercedesie, tam mamy dużo, tu mamy dużo łatwiej, bo są rzeczy proste, odkręcamy, przykręcamy, lakierujemy. Jeżeli części są tylko ładne, no to sprawa idzie.
Czyli dużo i dużo łatwiej.
Dużo łatwiej. Takie uderzenia, takie naprawy lubię, bo się same bronią.
Takie lubię.
Czasem.
Same się bronią. No i jak jesteśmy przy turbo szybkiej czerwonej korwecie, no to tutaj porozbieraliśmy. Przyszło część elementów już ze Stanów, które zostały częściowo zamontowane na samochodzie. I widzę, silnik wyjąłeś z przodu, nie?
Silnik wyjąłem z przodu, bo trochę nam wadził, a tak naprawdę no to oczywiście żartujemy, bo mamy tutaj silnik centralnie, jak dobrze wiecie. Korweta już jest na takim etapie, że czekamy tylko na oponę, mamy nową felgę od Was, dostaliśmy i auto zjeżdża, jedzie na strefę przygotowawczą. Będziemy tutaj lakierować drzwi, będziemy lakierować błotnik, będziemy lakierować zderzak, cieniujemy się w słupek. A i myślę, że tak naprawdę blacharsko-lakierniczo będziemy mieć temat załatwiony. Oczywiście jakieś drobnostki pewnie wyjdą, które nie zauważyliśmy dzisiaj, ale one finalnie nie będą jakby tutaj skutkowały na samo składanie czy prace blacharsko-lakiernicze, no bo blacharz na tyle szybko się wyrobił z pewnymi tematami, że jesteśmy w stanie już na przygotówkę dać to auto i ewentualnie czekać na rzeczy, które już dostaliście listę, których wiemy, że brakuje, tak?
Że brakuje. Powiem Ci, że szukaliśmy opony i to jest ciekawy temat, bo tutaj opona jest, my się pytaliśmy, czy to jest run flat, nie?
Ja tego nie wiem, bo nie ma takiego klasycznego oznaczenia jak to w europejskich formatach.
To czy waliłeś śrubokrętem jak?
Wydaje się to być rafa, są bardzo twarde te boki, natomiast no nie ma takiego oznaczenia, ale są oznaczenia Made in USA. Bałem się, że ta opona występuje tylko w USA i że będziecie mieć problem z kupieniem dokładnie takiego modelu.
Bo jak wejdzie się i zacznie się szukać opony Michelin Pilot Sport 4, bo jest jeszcze 4 bez S, tak jak psikuta bez S, to się okazuje, że jest opona z homologacją do Mercedesa, do BMW, do jeszcze, nie wiem, dwóch, trzech innych marek i się okazuje, że tego modelu opony jest około kilka, jak nie kilkanaście wersji, bo jest jeszcze wersja z runflatem i bez runflata.
S. Bez S, tak.
I to się okazuje, że to jest jeszcze typowo kierunkowa, nie? Bo masz outside, inside, nie?
Tak. Auto.
Czyli środek, wejść.
Znaczy może nie kierunkowa, ale asymetryczna. Czy...
Asymetryczna, tak, dokładnie.
Dokładnie. Felga o wiele niby nieuszkodzona, jednak z drugiej strony jest uszkodzona, musiała zostać dana do wymiany.
No jest to bananik, nie?
Na początku myślałem, że opona cała, ale niestety uderzenie boczne jest przecięta, więc no nie odratujemy, musimy to wymienić.
No nie, no takie opony naprawiać to grzech, to jest w ogóle...
Nie, to ja nie wychodzi w grę naprawa, żeby tu mnie ktoś zaraz w komentarzach nie ścisnął, natomiast no, nie zauważyłem tego, jak ktoś zauważył.
To nie BMK, żeby naprawić taką oponę, nie?
BMC nie polecam, bo potem, znaczy polecam, bo będziemy mieć co robić. <laughs>
<laughs> Jeszcze na tył rzucić i pod kościołem.
To na pewno drift by był dobry. <laughs> No rzeczy z takich, które nie przewidzieliśmy, no to gdzieś dołem zagięta chłodnica, tak? Jakiś wąż, którego nie było widać na pierwszych oględzinach, bo są rzeczy, których po prostu nie jesteśmy w stanie wszystkich zobaczyć, tak?
Tu jest ta chłodnica.
A okazuje się, że to nie tylko jedna chłodnica, ale też chłodnica klimy tu jest.
Tak, jest.
No poznajemy ten samochód, to jest auto, które dopiero tak naprawdę na tym europejskim rynku.
Cześć, jestem Corvette.
Właśnie, C7 znamy, C8 nowy brat, trochę nowa konstrukcja, trochę inne podejście do tematu, dlatego trochę poznajemy ten samochód, no nie ukrywam, trochę się uczymy, tak?
Ale też jest fajny temat, bo wy szukacie cały czas C8. Co przyjeżdżam, to cały czas C8, C8, C8.
Cały czas, cały czas C8, BMK już jeździ, ta nasza. <laughs> Ło, proszę pana, tak siadło, że jestem sam z siebie dumny, że to <laughs> wyszło i naprawdę idealnie i BMeczka za niedługo do sprzedania, także jakby ktoś tam chciał, to liczę na wasze zasięgi i szybką sprzedaż.
Siadł ten kolor na ten? Zadbana jeżdżona do kościoła tylko i wyłącznie w niedzielę wstała.
Ta raz tylko przydzwoniła w jakiś mur, ale to...
A to pod kościołem.
Ważne, że burgundowe wnętrze. SQ5 z pierwszego materiału.
Nowe elementy.
Mówiłem, nowe elementy, tak, ASO, ASO, ASOM i są zgrzane, czyli technologia Audi zastosowana tak, jak być powinna.
ASO, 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 ASOM.
Mamy poszycie zewnętrzne, tak samo z ASO, zgrzane, zlutospawane, czyli no wszystko tak, jak być powinno zrobione, zostało zrobione. Kwestia detali, jakaś końcóweczka, zjazd z ramy i na przygotówkę na lakierowanie. Prosty, fajny temat, dlatego że właśnie mamy elementy nowe z ASO, a jak wiesz, te elementy nowe z ASO kosztują tyle, co używane.
No zdarza się tak, że właśnie używane... Właśnie trzeba to wszystko sprawdzać, bo często się zdarza, że używane części, na przykład do takiej korwety, jest mała dostępność i handlarze czasami wystawiają w dużo wyższych cenach niż nowe części, nie? Tak. Chociaż czasem to się może bronić dostępnością, bo wiadomo, że jak coś potrzebujesz na szybko, a w ASO na przykład jest niedostępne, bo też się zdarza, ale drzwi akurat to są elementy, które są dostępne, ale zdarzają się czasami takie...
To jest jakby, zawsze to sprawdzajcie, tak? No bo są modele niepopularne, do których części używane na przykład są tanie, dlatego że nie ma właśnie jakby z rynku zbytu, a auta popularne, tak jak SQ5, które jest takie samo w Europie, tylko nie jest SQ5, ale drzwi są takie same jak w zwykłej wersji i tak dalej, nie ma tutaj poszerzeń, więc chodliwy temat, no to znowu sprzedają używki, bo w kolor, bo może się uda bez lakierowania i tak dalej, i tak dalej, i to podbija cenę. A czasami lepiej jest kupić nowe drzwi w ASO, mieć pierwszą warstwę lakieru, bo to te drzwi w kolor to jest zawsze takie, zawsze albo się uda, albo się nie uda. Auto od Was, jak wiecie z ostatniego odcinka, wstawione nowe poszycie tylnego błotnika, trzy wahacze. Udało się o dziwo dobrać ten kolor na tą kreskę, jak widzicie. Porównajcie sobie tutaj, jak wyszło. Jest to ewenement, od razu mówię, żeby klienci nie myśleli, że tak się da za każdym razem. Mam trochę mokrą pogodę, trochę pada, ale myślę, że zobaczycie tu, że naprawdę wyszło to na mega, mega przyzwoitym poziomie.
I nie widać tutaj śladu po naprawie. Mierzyliśmy ten samochód wszędzie około 110-120 mikronów, na nasza powłoka 130, miejsce łączenia 600, więc myślę, że jak na miejsce, w tym miejscu jest łączenie.
W którym miejscu było łączenie?
Więc myślę, że jak na kwestię łączenia dwóch blach, technologicznie lutospawanie zastosowane, tak jak przy SQ5, tak jak przy innych autach, myślę, że bardzo, bardzo fajny wynik. Mastyki odwzorowane, myślę, że niemal idealnie do tego, co jest na aucie z jednej, jak i z drugiej strony, tematy nie do odróżnienia. Jedyna rzecz, która...
Jesień.
Jesień, tak.
Jesień w Jędrzejowie.
Jedyna rzecz, którą zwracajcie uwagę, nowe BM-ki, no niestety już nie mają wiązki puszczonej do lamp. Czyli okazało się, że auto pomimo przerobienia tylnych lamp na wersję europejską, tak, ma tylko 4 piny z 6 albo 2 z 4, już nie pamiętam.
Kable trzeba było dokładać.
W każdym razie 2 do jednej, 2 do drugiej kable trzeba było przeciągnąć. Zrobił to elektryk w oryginalnym oplocie kabli do sterownika, który jest pod schowkiem pasażera. Te reflektory zostały przerobione, czyli zdjęte, zawiezione do firmy, która rozcięła ten reflektor od wewnętrznej tam strony, rozłączyła te LEDy, bo one, jak mi mówił ten człowiek, który to robił, w Stanach ten stop i postojówka jest połączony w jeden pasek, dlatego jest czerwone, dlatego nie ma tych kabli, są niepotrzebne, bo to programem działa, to co ma mrugać, to mruga. Natomiast tu trzeba było to rozciąć, wstawić LEDy już pomarańczowe, tak jak jest to u nas, no i zakodować. Przeciwmgielne tak samo działa. To już koder porobił. Europejski samochód się zrobił.
Europejski samochód. No to co? Coś jeszcze nam pokażesz następnym razem, nie?
Myślę, że tak, następnym razem, a jak chcecie BMK, to już niedługo do wystawienia. Jak macie pytania ile, co, jak, tak, <laughs> tak będzie.
Na syndykacie będzie wisieć.
No, jak tam mnie nie polubią, to syndykacie, jak pooglądają nasze odcinki.
A czemu?
No, może i może polubią. Albo może przywiozą do nas trochę samochodów spod tej marki do naprawy, bo lubię ten sprzęt, lubię te auta.
No właśnie.
Bronią się fajną jazdą, fajnym wykonaniem i myślę, że lubisz też, bo pracowałeś w salonie BMW.
No, też lubię BMW. No to co, w tym odcinku to już wszystko. Zaobserwuj nasz kanał, subskrybuj koniecznie z dzwoneczkiem, napisz komentarz, który z samochodów na odcinku podobał Ci się najbardziej. Tymczasem my się z Tobą żegnamy z Jędrzejowa i do zobaczenia w następnych materiałach.
Cześć!
Cześć.